Miniony weekend to był prawdziwy futbolowy maraton. Na polskich boiskach futbolu amerykańskiego rozegrano aż pięć meczów. Wszystko rozpoczęło się w Krakowie w najwyższej klasie rozgrywkowej, gdzie Kraków Kings podejmowali Silesia Rebels Katowice. Królowie nie pozostawili złudzeń, kto jest lepszy, wygrali aż czterdzieści jeden do zera. Obecnie mają na swoim koncie trzy rozegrane mecze i trzy zwycięstwa. Są najpoważniejszym kandydatem do tytułu Mistrza Polski. To już kolejny mecz, w którym wysoko pokonują swoich rywali. Mają najszerszy obecnie skład w polskiej futbol lidze. Bardzo dobry, zbilansowany atak, silnie grającą obronę, no i pewnie zmierzają po pierwsze miejsce po sezonie zasadniczym. W drugim meczu Tyskie Sokoły wróciły na zwycięską ścieżkę. Bez większych problemów pokonali Warszawian aż pięćdziesiąt dwa do zera. Dzięki temu zwycięstwu Sokoły włączyły się do walki o miejsce w fazie play-off po sezonie zasadniczym. W drugiej lidze, w grupie południowej rozegrano dwa spotkania. W pierwszym z nich Tytani Lublin mierzyli się z Wieliczką Dragons. Wieliczka ponownie zwyciężyła. Tym razem pokonali Lublinian trzydzieści osiem do sześciu. W drugim meczu Hammers Łaziska Górne mierzyli się z Bielawa Owls. Sowy okazały się zbyt mocnym przeciwnikiem dla Hammers. Bielawa zwyciężyła aż pięćdziesiąt do sześciu. W ostatnim meczu drugoligowym, to był mecz w grupie północnej, Białe Lwy Gdańsk podejmowały Olsztyn Lakers. Jeziorowcy zwyciężyli również bardzo zdecydowanie, wygrali trzydzieści do sześciu. Po tym weekendzie na czele tabeli z trzema zwycięstwami znajdują się Kraków Kings. Na drugie miejsce awansowała drużyna Tychy Falcons, wyprzedza Lowlanders Białystok, Warsaw Mets i Silesia Rebels Katowice. Wszystkie te drużyny mają po jednym zwycięstwie na koncie. No i bardzo ciekawie zapowiada się walka o miejsca premiowane występem w fazie play-off. W grupie północnej drugiej ligi bez zmian. Na pierwszym miejscu Armia Poznań z dwoma zwycięstwami, na drugim miejscu Olsztyn Lakers również z dwoma zwycięstwami, trzecie miejsce Wataha Zielona Góra, na czwartym miejscu Białe Lwy Gdańsk. O wiele ciekawiej jest w grupie południowej drugiej ligi. Tutaj na pierwsze miejsce wróciła drużyna Wieliczka Dragons. W dwóch meczach dwa zwycięstwa, cztery punkty na ich koncie. Na drugie miejsce spadli Jaguars Kąty Wrocławskie. Na trzecim miejscu Bielawa Owls również z dwoma zwycięstwami. Dwa ostatnie miejsca zajmują Tytani Lublin oraz Hammers Łaziska Górne. W nadchodzący weekend czekają nas dwa hitowe starcia w pierwszej lidze. W sobotę, czternastego maja, na własnym boisku Tychy Falcons będą podejmowali Lowlanders Białystok. W niedzielę za to derby Warszawy Warsaw Mets podejmują Warsaw Eagles. Mecz zostanie rozegrany na stadionie warszawskiej Polonii przy ulicy Konwiktorskiej. Także zapraszam serdecznie, na pewno nie będziecie się nudzić, będzie się tam dużo działo. W drugiej lidze trzy pojedynki. W sobotę Olsztyn Lakers podejmują Watahy Zielona Góra, Armia Poznań zmierzy się z Białymi Lwami Gdańsk. W niedzielę mecz Tytani Lublin kontra Hammers Łaziska Górne.
Po więcej informacji i bardziej szczegółowe omówienie kolejki ligowej zapraszam oczywiście na kanał GameDay na YouTubie. Zapraszam też na stronę gameday kropka p l. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję i zapraszam do kolejnych materiałów.